Witam bardzo serdecznie, dzisiaj rozegramy mecze z Evertonem, najsłabszą drużyną w lidze, z Chelsea. W sumie ciekawe, na którym miejscu jest Chelsea. Na trzecim, ojej. No i Aston Villa, która jest jeden punkt nad nami, a to jeżeli byśmy wygrali wszystkie mecze, to na pewno Aston Villa przeskoczymy. I jest szansa na te piąte miejsce, tylko cztery punkty nam brakuje do europejskich pucharów. I to jest niesamowite, bo gramy cały sezon piach. Losujemy zawodnika, który zagra we wszystkich meczach i będzie to... A już myślałem, że będzie to Trent, ale wypadł Dawid Bułat. Zawodnik forsuje nam taktykę na na pewno bocznych obrońców, więc trójką nie zagramy. Nie wiem, czy to widzicie, ale Rafał Wolski gra w Evertonie. <laughs> Nie no. Rafała Wolskiego ja sam dodałem do tej gry na potrzeby serii Powrotu do przeszłości i on już nie gra w piłkę chyba. Nie, on gra chyba, ale gdzieś w ekstraklasie. W każdym razie został przetransferowany do Evertonu, nieźle. A my wychodzimy taką, takim składem, w następnym wyjdziemy dwoma napastnikami. Na razie zobaczymy, na czym stoimy, jak się dzisiaj będzie grało, nie wiem, ale mam nadzieję przynajmniej na sześć punktów dzisiaj. Let's go! Gramy u siebie z ostatnią drużyną w tabeli i nie wiem, czy wiecie, ale do końca sezonu zostało już tylko dziewięć meczy, czyli tylko trzy odcinki włącznie z tym, a to oznacza, że niedługo pojawi się możliwość dołączania do GOATów S K znowu. Ależ Kamilos dobrze wszedł w pole karne, gol! Mamy bramkę, ale to jest zaliczone jako samobój, bo odbiło się tutaj od Branthwaite'a. Co to jest za podrabiany Braithwaite? Dobrze, tutaj Krzysiowski, no mógł mieć asystę, gdyby nie to, że samobój to jest i to nawet nie jest bramka Kamilosa, ale poszło od obrońcy, mamy jeden do zera. O fuck. Ja pierdolę. <laughs> Nie, ale zjebałem. Tracimy gola, ale piła poszła, wyszedłem bramkarzem, tu chłop w ogóle jeszcze leżał, nie podniósł się i okiwał mi bramkarza, nie mogę. Tracimy bramkę, gówno takie, że szok, ale no co zrobisz? Co jest, kurwa no, co jest grane? Ależ ładnie to zrobił Kamilos, Kamilos wchodzi w pole karne, zagranie Slashy Victorious i gol! Pierwsza w historii bramka Slashiego Victoriousa w Goatach S K. On ma pełno meczy, on ma już prawie pięćdziesiąt meczy w Goatach i nigdy nie strzelił żadnej bramki. I w końcu się udało, a asystę mamy Kamilosa bardzo ładnie tutaj wszedł w pole karne, no i wyłożył, no tego nie można było nie strzelić. Bramka do szatni. No i lecimy drugą połowę, mamy dwa do jednego, może być jeszcze ciekawie, ale czuć, no jest dużo łatwiej grając z ostatnią drużyną w tabeli. Dobra, dajmy Felipe Santosowi zagrać, musi się z kolegami zapoznać. Do tego jeszcze Marcel Kozini. Rafał Wolski najlepszy drybler, ez. Wchodzi jeszcze Alex Jezus i Ramsey Ice-T. No i Aloiso Chinchillo.
Kamil Kamilos jest Juan Szafaran! To musiał być gol, aczkolwiek ten strzał taki, myślałem, że to wyjmie bramkarz, na szczęście o nasi skrzydłowi chciałem powiedzieć, że trafili po bramce, ale Kamilos niestety za samobuja zaliczyło, ale Szafaran ma dzisiaj gola, nice. Ładnie, dzisiaj w końcu skrzydła coś tam latają i to jest asysta Kamilosa nawet, więc ładnie, no naprawdę ładnie. Ojej, niedobrze, Frauendorf biegnie mi tu w pole karne, dobrze broni Bladacz, ale tej! Tej, nie strzelaj mi samobuja. O nie, jeszcze nie koniec, dobrze zablokowany i wybijamy. Koniec meczu trzy jeden, M V P i Mokamilos powinien dostać. No i tak się też dzieje, ocena osiem zero, ładnie. To jest już wysoka ocena, jakby nie patrzeć. I match day trzydzieści jeden. Jest siódme miejsce, o cholera. Dwa miejsca do pucharów nam brakuje, tylko że jak już będziemy mieli te puchary, to trzeba będzie jeszcze utrzymać te miejsce. Ale raczej już z ligi nie spadniemy na pewno, nie. Mamy powołania do reprezentacji, zobaczmy, czy ktoś nowy został powołany. Nartoszowski do Polski został powołany. Tomiksowski również został. I Igor Bladacz. O cholera, mamy trzech nowych Polaków. Aleksander Skilek kiedyś był powoływany, teraz już nie jest. A reszta została, no tak samo. Dobra, na Chelsea wychodzimy takim składem, ale jak patrzę na te Chelsea, to mają strasznie słaby skład. Co to w ogóle jest? W sumie ja się nie interesuję Chelsea, ale myślałem, że w rzeczywistości mają dużo lepszy, ale to na razie wygląda jak gówno. Więc są do pyknięcia. Ostatnio jak z nimi graliśmy, chyba było zero do zera. Tylko że dzisiaj gramy na wyjeździe i może być kłopot, ale trudno, no staramy się, staramy się. Ładna murawa w ogóle tutaj jest. Oj, Bladacz broni dobrze, łatwo wszedł w moje pole karne jakiś gracz. No ale z drugiej strony skład to jest jedno, a forma to jest drugie. Chelsea jest trzecie w tabeli na ten moment, więc jakoś tam dobrze sobie radzą. Kumingowski! Słupek! Kumingowski mi mógł mieć bramkę z Chelsea. Dużo miejsca tutaj było i klepka z Jezusem, ale szkoda, że ten strzał niecelny, kurde. O, niebezpiecznie dobrze! Kumingowski na szczęście w ostatniej chwili. No i teraz okazja, dobrze Jezus podaj, źle podał i chuj. Mudryk, ale strzał słupek! No to mamy jeden do jednego w prętach. Victorius, Victorius! O! <laughs> No dobra, strzelił bramkę, ale nie przesadzajmy. O nie, Madueke dobrze broni, wybić to! Nie! Ojej, nie ma bramki, ale fart. Ale się podbijało nieźle. Niezła ta pierwsza połowa, zero zero. Ale sporo się działo i fajnie się gra, więc no druga połowa może być ciekawa jeszcze. Ale Chelsea mocna.
Oj, teraz Salientowski, musisz to strzelić! Jest gol! Mamy bramkę, ale nie wiem, czy ta piłka leciała do bramki, zanim się odbiła od obrońcy, bo to za najpierw się od obrońcy odbiła i dopiero wpadła do niej. Wygrywamy z Chelsea, nice! Ale, ale to już trzeba było strzelić, więc... No nie wiem, nie wiem w sumie, czy leciała do bramki. Właściwie chyba zasady piłki nożnej są takie, że jeżeli piłka nie leci do bramki, ale odbije się od zawodnika drużyny przeciwnej, to powinien być samobój, ale samobój tutaj nie został. Ja to zrobię V A R. No zobaczmy. Salientowski strzela, piłka nie leci do bramki w ogóle, czyli wbił sobie to obrońca i to powinien być samobój. To powinien być samobój, ale bramkę zaliczyło Salientowskiemu i tak, jeden do zera. Asysta Jezusa, ale on teraz właśnie schodzi na rzecz Krzysiowskiego. Zmieniamy, yy, dajemy tylko jednego napastnika i jeszcze wchodzi Lucas Lexus i Ryan Duda Johnson za Slashiego. I na razie tyle, może później jeszcze coś, ale nie, nie gwarantuję. Oj, dobrze, Bladacz. To jest dobry strzał! Na szczęście broni Bladacz bardzo dobrze się wyciągnął. dziesięć minut zostało, ja defensywnie gram, ale mimo wszystko i tak mi tu podchodzą, kurwa. Oj, ale mnie zrobił! Kurwa, co jest? Dybale mi kładzie, ja pierdzielę, jaki gangster. Trzy minuty dodane, a my lecimy z akcją. Już nie. Już tak! Dawaj! Kurw. Koniec, koniec! Mamy jeden do zera, wygrywamy z Chelsea. Chelsea. Tylko jeden do zera czy aż? Bo ja bym powiedział, że aż, patrząc na te statystyki, ja nie oddałem żadnego celnego strzału. <laughs> A oni sporo mieli tych akcji faktycznie. No i najlepszym zawodnikiem został Igor Bladacz. No i zasłużenie, zasłużenie tutaj uratował nam tą wygraną. A więc kolejka trzydzieści dwa i dzisiaj jeszcze zagramy trzydziestą trzecią. Pamiętajmy, że trzydziesta ósma jest ostatnia. Nie awansowaliśmy nic niestety, cały czas siódme miejsce, ale jakbyśmy wygrali, a Crystal Palace i Newcastle by przegrało, to byśmy mieli już piąte miejsce. Właśnie musi, musimy liczyć na te dwie drużyny, żeby przejebały swoje mecze. A my zagramy dzisiaj z Aston Villą, która spada kolejny raz. Y, jeszcze na początku odcinka były, byli nad nami, więc może mają słabą formę i s-, będą do pyknięcia akurat. O cholera, ile my mamy osób w jedenastce miesiąca! Sześć naszych piłkarzy w jedenastce miesiąca. A właśnie, a tam poprzednio było trz-, czterech naszych, ale nie pokazałem, kto był tym czwartym. Sorki za to. Mamy overalle do przodu, Pepson dostał plus jeden, Kaferski plus dwa. O cholera, ma już siedemdziesiąt jeden. Ej, no to ładnie. Ciekawe, ile miał na początku, już nie pamiętam. No powiem tak, maszyna ruszyła, zobaczcie na to. Alex Jezus, Nartoszowski, Slashy Victorious, Skilek, Chinchillo, Trent i Bladacz w jedenastce miesiąca. Tylko czterech zawodników nie jest z naszej drużyny. Trzeba Idzie to, cała nasza prawie drużyna jest w jedenastce miesiąca. Coś niesamowitego. I mimo że Dybala grał prawie cały czas, to Chinchillo dostał jedenastkę. To jest dziwne, no ale spoko, ja tego nie wytyczam. Ej, zobaczcie, Kaferski już zaczyna jakoś wyglądać nieźle. Ładnie mu idą te statystyki. Będę musiał sobie zobaczyć, jak on wyglądał na samym początku. A tak wygląda nasz skład na Aston Villa. Widzę, że Matty Cash nie zagra w tym meczu, przynajmniej nie od pierwszej minuty, bo siedzi na ławce. No a to jest ostatni mecz na dzisiaj. Ja pierdolę, już widzę ten cień na pół boiska. Mamy sześć punktów, może być dziewięć. Jeżeli tak, to będziemy mieli sześć wygranych z rzędu, a może i więcej, bo już nie pamiętam, jak to było jeszcze w poprzednich odcinkach. No ale trzeba wygrać. Santos! To nie miało prawa. O kurwica. Oli Watkins biegnie sam na sam i jeden do zera. To szybko się to zaczęło, ja pierdolę. Czemu zawsze gramy u siebie, to musimy taki zawód kibicom sprawiać, ja nie wiem. Nie no, to jest jeszcze do odrobienia, jest potencjał, jest potencjał w tej drużynie. Tutaj chwilowa wpadka, bo staliśmy wysoko, dopiero co mieliśmy akcję i się wszystko zjebało, ale to nic, to nic takiego. O, Tomiksowski! Ależ wyjął to bramkarz, cholera. Ja myślałem, że to będzie strzał na pustą, bo był strasznie przesunięty do boku. Szafaran! Jak on to wyjął głową! O Jezu! Ale prawie mieliśmy dwa do zera. Na szczęście nie trafił, ale to centymetr od słupka, ja cię. No teraz, teraz, teraz Nartoszowski, teraz musisz! No to zaczynamy drugą połowę. Wynik się nie zmienił. O, Felipe Santos, podanie, pusta bramka, gol! Alex Jezus! Mamy wyrównanie jeden jeden, ale odnoszę wrażenie, że, że Chelsea jest słabsza od Aston Villa po prostu. Nie no, z Chelsea miałem ciężej wejść w pole karne i tak dalej. Tutaj mam sporo okazji, ale dopiero teraz została chociaż któraś z nich wykorzystana i mamy tutaj Santosza asystującego. Ale nie wiem, no skład Aston Villa wydaje się trochę lepszy niż Chelsea. Robimy zmianę jeszcze, wchodzi Krzysiowski, wchodzi na Bosaka za Nartoszowskiego, wchodzi też Jacek Pepson i, i Aleksander yy, Trent. No nie, ale fart, że nam nie strzelili tutaj, bo jakby strzelili, to by było już po ptakach. No i to jest dobrze. Szafaran! No i broni bramkarz. Fuck. O, niedobrze to wygląda. Jest dwóch zawodników tutaj i nie podał nikomu. Nawet tego nie zablokowałem. Dobrze broni Blanasz, na szczęście. Mamy jeszcze szansę. trzynaście sekund. Dobrze by było wygrać ten mecz. Byłoby zajebiście. To jest nasza ostatnia nadzieja.
<laughs> Zajebiście. Koniec. Jeden do jednego. No lepszy remis niż wyrównany mecz, ale zawodnikiem meczu został Oli Watkins. Matty Cash nie zagrał w ogóle. Chuje nie wpuścili go nawet na sekundę. Nikogo właściwie. No i tak się ostatnia kolejka w tym odcinku kończy. Ale awansowaliśmy! Mamy awans! I tak, tym remisem mamy szóste miejsce. Już tylko jedno oczko do europejskich pucharów. No fajnie by było zagrać w Lidze Europy w następnym sezonie, byłoby tak super. Jest to do zrobienia, mamy jeszcze pięć meczy w tej lidze. Naprawdę dobrze się gra ostatnio. Porażki już jakiś czas nie było. No i lecimy dalej. Mam nadzieję, że jutro równie dobrze będzie. Bo jutro zagramy na pewno z West Hamem. Zagramy też z Arsenalem i Tottenhamem. Oh shit. No ciężkie mecze będą. Arsenal jest dobry, ale, ale, ale jak wygramy z Arsenalem, to zbliżymy się do nich na dwa punkty. A oni są na czwartym miejscu i są gdzie? No na razie w Lidze Mistrzów, ale mogą wcale nie być. To jest wszystko jeszcze możliwe. A totki chuja grają, więc opierdolimy ich na luzie. Które oni mają miejsce w ogóle? Jedenaste, człowieku. No więc trzymajcie kciuki, lecimy dalej. Forma jest świetna póki co. Strzelamy bramki i dobrze to wygląda. Dobrze e, gramy, więc jeżeli nie chcesz przegapić tych ostatnich ważnych, kluczowych meczów, jutro trzy ważne, kluczowe mecze i pojutrze dwa ostatnie mecze kluczowe, no to zapraszam na premierę odcinka. Dziękuję za oglądanie tego odcinka i widzimy się następnym razem. Narka.
At least I got my friends, and I ain't going in the wind. They got my back until the end. If I'm ever fall in love again, well, at least I got my friends, like a light in the dark, saving me from the sharks. Even though I got a broken heart.